Siema, siema, z tej strony Kraver, oglądacie kolejny odcinek serii Zagrajmy w Fallout trójeczkę na kanale KraverGameplays. No i teraz lecimy dalej. Tak więc otwieramy te drzwi, które mnie naprawdę... Ej, możemy wejść na górę. Eee. Widziałem, że coś granatem. Jebut. Ojej, oj, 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 oj. Kto pierwszy przegrał?
Są pewne rzeczy, o których musimy porozmawiać.
Kto pierwszy przegrał, czopie?
Porozmawiajmy o rządzie, dobrze? A dokładniej o twoim rządzie, droga Ameryko, o enklawie.
Pancerz bandyty psa? Aha.
Enklawa.
Dobra. Co my tu jeszcze mamy?
A to ty, Ameryko.
Fajnie tu, widzicie?
Enklawa to twoja siostra, twoja...
Twoja siostra, twój dziadek, twój wujek, twoja ciocia i, i w ogóle i twoja stara.
A to również ja. Moja
Ha, ha, ha. Jakie to było śmieszne, uśmieliście się?
przewodniczenie naszej...
Nie wiem, czy w ogóle go słyszycie, ale jak ja nieraz go słyszę, to po prostu jestem załamany.
Jestem więc głosem,
Mm, strzelbę bojowe naprawimy, no i chyba wie o co, nie? Dalej.
jestem więc głosem, sercem i duszą.
Okej.
Ale jesteśmy razem.
Wbijamy tu. Wow, ale ty masz, widzę, ostry.
I myśl wojny, sali
Wow, fuks. Zdziwiłeś mnie trochę.
Jedna enklawa, jedna Ameryka, teraz i na zawsze. Pamiętaj, Ameryko, enklawa pracuje dzień i noc nad przywróceniem wielkości tego.
Dasz radę, Charon. Mhm. Jak polski rząd normalnie.
Potrzebujesz jedynie odrobiny cierpliwości i odrobiny wiary.
Mhm, tak, ogniwo fuzyjne, ogniwo, ogniwo energetyczne, whisky.
Do następnego razu żegna was John Henry Eden.
W końcu żegna nas. Nuka granat, o widzicie? Pale kolejowe, młot. Szafka, fajnie w ogóle ta szafka leży. Papierosy. Pudełko detergentu. Pale kolejowe. Dobra. Charonik. No wiem, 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 wiem. Yy, dostaniesz kolejne rzeczy. A mianowicie dostaniesz tak. Pobój se. <laughs> Karton papierosów. Yy, no i co to ci jeszcze mogę dać? Papierosy dostaniesz. Weź ten pistolet. Weź całe piwo, jakie mam. A, nie możesz wziąć tyle.
Okej, seksowna piżama. Co jeszcze może mogę ci dać niby? Terpentynę. Whisky. Patrzcie, ile tego mamy. Boże, środek czyszczący. Dobra. A ja w ogóle coś zjem, wiecie? Dobrze myślicie, żebym coś zjadł w końcu. Bomby cukrowe, brudna woda, chipsy, ciasteczka. Eee, cyk, cyk, mielonka, muto owoc, steki, stek, tanie żarcie, wieprzowinka. Okej, i wiewióreczka. O, jeszcze mogę. Dobra, to lecimy. Tutaj. Super, co my tu mamy? E, jakaś pułapka jest? Bardzo łatwy. Otwieramy. To nie jest cheat, po prostu klikam F, jeżeli macie dość duży poziom otwierania, to wtedy przy samym F-ie możecie automatycznie wam otwiera to. Ale oczywiście macie tam ileś szansy. Grubas. Haha, widzieliście? Grubasa wziąłem. E, piwo, spinka, whisky. Psycho. Menty. Patrzcie, ile śmiesznych rzeczy. Szafka. Karabin laserowy i ogniwo fuzyjne. Spoko. Przyda nam się to charon, co nie? Bo my tu mamy chyba grubaska, naprawimy. Ile grubas ma? siedemset czterdzieści dwa. Wow, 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 grubas. osiemset sześćdziesiąt siedem. E, czyli nie, obrażenie dziewięćset dwadzieścia trzy. Boże, nie, tu patrzę. Bo ja pierdzielę, fajnie, co nie? <laughs> Jak to pierdolę, jebnie, czy mocno wybuchnie, to po prostu aż... Aż boli. A to coś jest? Oprócz apteczki pierwszej pomocy. Mamy bandytę. I co tu my jeszcze mamy? Mamy kubek na kawę, zestaw narzędzi. I mamy popsuty terminal. Co my tu mamy w nim? Kurde, kolejny popsuty terminal. No i prześpijmy się chwilkę, no. Może jakieś okaleczone kończyny mamy, więc szkoda tam Stimpaka używać. No i zwiedziliśmy to miejsce, co nie? W ogóle fajnie, strzelaliśmy, strzelaliśmy na dole, ale oczywiście na górze nikt nic nie słyszał, co nie? Więc w ogóle nie zeszli na dół. No troszkę tak, czy rozumiem, no poziom trudności może o to chodzi, ale że jak ja strzelam do nich na dole, to powinni ci z góry zacząć mnie strzeliwać. Chyba. Bazar. No dobra, idziemy na bazar.
Hmm. Ciekawy ten bazar. No, naboje. Naboje. Gdzie schodzimy tam, charon? Wow, wiecie co, zapiszę to, bo ja nie wiem, co tam w ogóle może być. Siema. Strzelamy ich. Mhm, dobra. Rausz, rusz. Wow, patrzcie, co my tu mamy. Lol. Haha. Haha. Walcz, charon, walcz. <laughs> Zdobywa doświadczenie, mistrzu. Wow, wow, nuka quantum. Wieprzowinka z fasolką. Piwo. Człowieku, ja tu zbieram, a ty strzelasz do mnie? No. Jak jest taka mina zbliżenie na jego głowę, to już wiem, że zaraz będzie
Jest nieustanna czujność.
wódka. Piwo. A to stek z barania. No. Eee, dobra. Wiecie co, mam już tyle tego, że chyba coś zacznę muszę z tym robić powoli. Eee, ubiór. Pancerz bandyty da się naprawić? Da się. No okej. Okay. Fajna ta muzyczka. Dobra. Już nie zbieram tego gówna. Tam. Ale piwa w ogóle macie. A ja jako Polak wam je zabiorę. Boże, ile my tu muszę... Oczyszczona woda. Potrawa z wiewiórki. Puree błyskawiczne. Te, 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 te. No już koniec muzyczki? Udało się. Co ty tam masz? Kapsel, naboje, okej.
E, charon, sorry, nie chciałem ciebie. O, płoniesz, charon. Charon, płoniesz! Dobra.
Ostrożnie.
Wiecie co? Tam jest chyba sanktuarium szpona, z tego co pamiętam.
Tak? O co?
O co chodzi? Wymieńmy się sprzętem. Mm, trochę weźmiesz, chłopie, jak możesz. Boże, wiem, zbieram, a nie powinienem. Nuka. Quantum. Olbrzyma wywalam, cztery kilo. Pale kolejowe. Pancerz nie może wziąć, papierosy weź. Eee, no co jeszcze mogę ci dać? Żeby troszkę zmniejszyć tą ilość tych rzeczy w tej team, team, team. Złom! Oh yeah. Dobra. Chodźmy. Sorry, że tyle noszę. Może trochę granatu użyjemy, co? Dobra, zbieramy tylko wartościowe rzeczy. Złom! Kurna. Piwo bierzemy, pijemy. O, właśnie, od razu mogę to zrobić.
Ej!
Boże, ile tu piwa. Masz, granat. Wow, widziałeś jaki celny rzut, charon?
I dobrze.
No, wiem o tym. Wodka. Chipsy. Dobra, żarcia nie biorę, bo mam go dostatek już. Miśki, zbieramy miśki. Pamiętacie? Papierosy. Tu jakaś rura, widzicie? Taniec na rurze był. Kurde, nieźle, nieźle se tu urządzili się. Nie powiem. Co my tu mamy? Naboje. Aha, dobra, z tego to cię nie rzucę. E, ale dostaniesz w czółko. O, oj, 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 jaka szkoda. E, ty chyba przed chwilą z rury zeszłaś, wiesz? <laughs> Jeszcze ci włoski stoją z wrażenia. Boże. Charon?
Kurde. Masakra. Wiem, tam gdzieś jest ten czopek.
Ktoś tam jest?
Gdzie on jest?
Dobrze, dobrze.
Charon, ee, nie podchodź, bo to jest...
Pieprzyć to!
Tak? Mhm. Czyli one w celach siedziały, widzicie? Ale jaja. Hmm. Nie wiem, co tu się działo. Ale jest to bynajmniej dziwne dla mnie. O kurde. Już nie wejdę tam. Aaaa. Właśnie czasami może się nie udać takie to otwieranie. Niestety. Kapsle. Okej. Okej. Forsa. E, dobra, w ogóle to ja wyrzucę co nieco stąd. Ubiór. E, uzbrojenie. Nóż, olbrzym. Okej, tego mi nie potrzeba. E, dobra, tego też nie potrzebujemy. Jeju, żarcie. Nie powinienem, wiem. Oni chyba spali, widzę w ogóle jakieś takie... Wódka. O, antyrady. Wygrzew. Co my tu jeszcze mamy? Kastet, Medics. Pancerz bandyty sapera. Aha, czyli on nas spał i był zdjęty. Zdjął go sobie. Miotacz ognia. Nie. No dobra, wszystko. Spadamy stąd. <laughs> Widzicie, gdzie to są te, te, ten? Jakiś tam chyba klub był. No. I sobie bandyci starali ulżyć czasami. W ich męce, w ich koegzystencji zabójczej.
Oczywiście, gdy nadejdzie czas, dobiegnie końca, Ameryka będzie mogła Wybrać nowego prezydenta.
Gorzej, znów on. Aha, tak, ale ja chcę zobaczyć, co tam jest.
Naszą całkowitą wiarę i zaufanie.
Naboje, daj naboje, już nie zbieram tych, tych, tych.
Wartości naprzód, ku przyszłości.
Gdzie dojdę idąc tędy? Aha, tutaj. Bardzo ciekawe miejsce, co nie, charon?
Przemyśl me słowa, twoja Ameryka.
Naprawdę ciekawe miejsce.
Przemyśl i czekaj. Wkrótce
Dobra, wiem, że chcecie, żebym stąd spadał, więc ja stąd spadam. Puta. Eee, nuka granat. Jakie obrażenia? Zobaczcie, trzysta sześćdziesiąt osiem. A ten ma tylko siedemdziesiąt cztery. Wow. Wow, wow, wow. Ile to jest rzeczy, które można by wziąć? Wziąć, pamiętajcie, wziąć się mówi, nie wziąć. Dobra, jesteśmy. Zapiszę grę. No i co robimy dalej, misie pysie? Ja bym chyba poleciał do Megatonu i trochę się rozładował. Wyjął co niepotrzebne z tej, tej teczki mojej i Charona. Posprzedawał. No i chyba tyle, co nie? No bo tak to, no to mamy przerąbane troszkę na łazi z tym wszystkim. Więc do zobaczenia za chwilkę, dobra? Trzymajcie się.